Jeśli chcesz zgłosić swoje stanowisko do serii stanowisk widzów, dobrze trafiłeś, ponieważ w tym filmie wyjaśnię dokładnie krok po kroku, jak to zrobić, żeby mieć największe szanse na dostanie się do odcinka, jak i również dobre zaprezentowanie się w nim. Od razu powiem, że do serii można zgłaszać się przez grupę na Facebooku, sekcja oceniania stanowisk, którą linkuję wam w opisie. Natomiast warto obejrzeć ten film do końca, żeby wasze zgłoszenie z jakiegoś durnego powodu nie zostało po prostu odrzucone. Nawet kurczę, nie wiecie, ile osób tygodniowo musimy odrzucać tylko dlatego, że nie spełniają jakiegoś głupiego warunku czy głupiej zasady. Na początek musisz mieć coś, czym zrobisz zdjęcia. Może być to telefon bądź aparat, lepiej żeby był to aparat, natomiast niezależnie od tego, co wybierzesz, pamiętaj, że im lepszej jakości będą zdjęcia, tym większe szanse stanowisko ma na dostanie się do odcinka. Po pierwsze, przy robieniu zdjęć pamiętaj, żeby na obiektywie nie było odcisków palców i najważniejsze, trzymaj aparat bądź telefon stabilnie. Im bardziej będą ci się trzęsły ręce, tym bardziej będzie rozmyty obrazek i w konsekwencji tym mniejsze twoje szanse. Po drugie, zdjęcia rób z możliwie najlepszym oświetleniem. Wiem, że wielu z was lubi ukrywać niedoskonałości stanowiska w oświetleniu LEDami w półmroku, natomiast od teraz coś takiego jest absolutnie nieakceptowalne i stanowisko bez zdjęć w pełnym dziennym, dobrym oświetleniu nie będzie miało szans na dostanie się do odcinka. Zdecydowanie polecam robić zdjęcia za dnia, jeżeli czujecie, że światło zza okna może być dla was pomocne w dobrym podświetleniu tego wszystkiego. Po trzecie i najważniejsze, zdjęcia muszą być poziome. Proszę, nie wrzucajcie zdjęć, które wyglądają jak zrobione Snapchatem, bo mi i wszystkim osobom, które pracują nad serią stanowiska widzów, jest po prostu przykro, jak coś takiego widzimy, bo nie możemy tego za bardzo wrzucić do odcinka, albo jeżeli wrzucimy, to widzowie będą na tym cierpieć. No i po czwarte, pamiętajcie, żeby prezentować stanowisko w całej jego okazałości, z pełnym włączonym podświetleniem L E D, o ile je macie, i z włączonymi monitorami, gdyż wygląda to po prostu lepiej. Jeżeli macie bałagan na pulpicie, polecam opcję ukrycia ikon, gdyż zajmuje to tylko dwie sekundy, a w większości przypadków znacznie poprawia pierwsze wrażenie. W kwestii tapety tutaj bardziej mała rada, aniżeli wymaganie. Starajcie się wybierać coś możliwie nieskomplikowanego, bez dużej ilości wzorków, gdyż po prostu lepiej to wygląda i nie odwraca uwagi od całej reszty stanowiska, która to powinna być tak naprawdę ważna. Po piąte, już trochę pół żartem, pół serio, wyłączcie w ustawieniach Xiaomi tego watermarka, bo to też sprawia, że połowie osób, które patrzą na te zdjęcia, leci krew z oczu. Jeżeli chodzi o zdjęcia, które musicie zrobić, po pierwsze, główne zdjęcie stanowiska powinno być zrobione od frontu i pokazywać w dobrym świetle całość setupu, tudzież po prostu biurka, od góry do dołu i bez krzesła, tak żeby cały setup był widoczny na jednym zdjęciu. Jako drugie, jeżeli macie oświetlenie L E D, dodajecie zdjęcie ze zgaszonymi głównymi światłami, najlepiej zrobione nocą, żebyśmy mogli podziwiać ten piękny choinkowy efekt, na który przecież tyle pieniędzy wszyscy wydajemy. Trzecie zdjęcie już znowu ze światłem, tak samo jak całą resztę zdjęć, najlepiej zrobić pod kątem czterdziestu pięciu stopni z prawej bądź z lewej strony stanowiska. Czwarta fotka powinna prezentować mysz, klawiaturę, podkładkę, tudzież jeszcze słuchawki bądź inne takie peryferia i błagam, nie przesadzajcie ze zbliżeniami, bo jak dacie kamerę pięć centymetrów od jakiejś rzeczy, to cokolwiek by to nie było, będzie wyglądać źle. W piątym i szóstym zdjęciu najlepiej uchwycić komputer ze zdjętym i założonym bocznym panelem, tak żeby głównie było widać bok, ale jeszcze tak, żeby można było zobaczyć przód obudowy. Na siódmym zdjęciu proszę o to, żebyście skupili się na monitorach. Możecie je zrobić pod jakimkolwiek kątem chcecie, byleby wyglądało dobrze I skadrujcie proszę to zdjęcie tak, żeby nie ucinało żadnego rogu, żadnego monitora. Na ósmym zdjęciu chcę zobaczyć, co dzieje się za waszymi monitorami i jak ogarnęliście sprawę montażu i okablowania. Potem do dziewiątej fotki musicie się trochę schylić, ponieważ powinna być zrobiona na poziomie biurka, tak żeby było widać dokładnie, co znajduje się pod nim, jak są ułożone kable i tak dalej. Upewnijcie się też przy tym zdjęciu, że setup jest widoczny na całej szerokości od prawej do lewej strony biurka. Możecie w tym miejscu dodać też kolejne zdjęcie już ze zbliżeniem na zarządzanie kablami, na pewno ułatwi mi to ocenę stanowiska. No i jako dziesiąte proponuję, żebyście zrobili, a potem wrzucili, oczywiście o ile to możliwe, zdjęcie z góry stanowiska, powiedzmy z lotu ptaka, i bardzo też nalegam, żeby przy tym się <laughs> przypadkowo nie zabić. Jako zdjęcia od jedenastego do piętnastego możecie uchwycić jakieś szczególne elementy stanowiska, na które chcecie, żebym zwrócił uwagę. Elementy pokoju, pieska, ledy, cokolwiek wam się podoba i chcecie, żeby było podkreślone w odcinku. Tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o to, co ma znajdować się na zdjęciach. Jeżeli umiecie w obróbkę, na przykład w Lightroomie, możecie z niej jak najbardziej skorzystać, żeby zdjęcia wyglądały po prostu lepiej. Kiedy fotki już są zrobione, jesteście absolutnie pewni, że są ostre i po prostu satysfakcjonujące dla was. Wrzucacie je na serwis imgur kropka com bądź na WeTransfera, który linkuję oczywiście w opisie tego filmu, i kopiujecie sobie na później link, który wrzucicie na koniec posta, który zaraz będziecie tworzyć. Kilka lat temu przyjęliśmy zasadę, że żeby zgłosić stanowisko do naszej wesołej serii, trzeba napisać publicznego posta na naszej grupie na Facebooku Ledy C D X sekcja ocenienia stanowisk. Przykładową formatkę tego, jak może wyglądać taki post, macie zapisaną w opisie. Najważniejsze jest, żebyście przedstawili znaczną część peryferiów i podzespołów komputera, krótko powiedzieli coś o sobie, dodali wcześniej zrobione zdjęcia do posta oraz, co najważniejsze, dodali na koniec posta link do Imgura bądź WeTransfera, gdzie będą znajdować się zdjęcia w jakości, która nie zostanie skompresowana przez Facebooka, a jak wszyscy wiemy, Facebook bardzo lubi psuć jakość. Dla lepszego pozycjonowania posta po dobiciu dwustu reakcji możecie też wrzucić hashtag topka. Na koniec sprawdźcie sobie wszystko z checklistą, którą widzicie teraz na ekranie, i jeżeli wszystkie pozycje macie odhaczone, możecie wrzucić posta. Staramy się wraz z całą ekipą, która tworzy serię stanowiska widzów, żeby czas oczekiwania na publikację w odcinku był jak najszybszy, natomiast zazwyczaj jest to od kilku dni do kilku tygodni, ewentualnie kilku miesięcy. Z góry też na końcu przepraszam, że wymagań do odcinka jest aż tyle, ale musicie mi uwierzyć, że nie są one tworzone, żeby wam utrudniać życie, tylko żeby wasze stanowiska uzyskały jak najlepszy odbiór i żeby też jakość odcinków, która pojawia się na tym kanale, była naprawdę wysoka. Prawda jest taka, że mnie nie obchodzi za bardzo ani jakość zdjęć, ani to, czy dobrze, ładnie, schludnie opiszecie ten post, ale obchodzi to was, bo gołym okiem jestem w stanie zauważyć, że stanowiska, które są dobrze sfotografowane i opisane, robią znacznie lepsze wyniki na grupie i mają znacznie lepszy odzew w komentarzach. Koniec końców cała ta seria jest stworzona od was, dla was i nie przejmujcie się proszę zbytnio, jeżeli nie jesteście pewni, czy wszystko, co mówię w tym filmie, zostało przez was zrobione dobrze, bo sam fakt, że zaczynacie w to wątpić, znaczy, że wam zależy, a to jest już w zasadzie połowa sukcesu. Zawsze możecie też zajrzeć do sekcji ogłoszeń i regulaminu grupy, którą macie w opisie, i jeżeli ewentualnie macie jakieś wątpliwości, możecie pisać do jednego z moderatorów. Tyle ode mnie na dziś, dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego krótkiego filmiku, trzymajcie się ciepło, cześć!